Spójrz na ten pokój. Czy wydaje się znajomy? Stół pełen, szuflady przepełnione, szafy, które ledwo się zamykają. Nie, to nie brak miejsca. To nadmiar rzeczy. A każda z nich codziennie pochłania odrobinę twojej energii mentalnej. Wiem, ponieważ spędziłem lata próbując uporządkować, nigdy nie udając się w tym na dłużej. Kupowałem więcej pudełek, więcej organizerów, więcej rozwiązań, które tylko tworzyły więcej problemów. Dopiero gdy zrozumiałem, problemem nigdy nie była organizacja, lecz ilość. Dziś ujawnię siedem przedmiotów, które bezwiednie kradną twoją energię w domu. I nie, nie zamierzam cię namawiać do wyrzucania wszystkiego naraz. Zróbmy to powoli, z zamiarem. Bo kiedy usuwamy to, co nie służy, w końcu zaczynamy dostrzegać to, co naprawdę ma znaczenie. Mój dom się zmienił, mój umysł się zmienił, a niedługo zrozumiesz dokładnie, jak to się dzieje. Pierwszą rzeczą, która sprawiła, że straciłem kontrolę nad swoim domem, były ubrania. Nie te, które nosiłem regularnie, ale te schowane na kiedyś. Sukienki, które już nie pasowały, ale trzymałem w nadziei, że schudnę. Elementy, które nie pasowały do niczego w mojej szafie. Koszulki z plamami, które przysięgałem, że kiedyś naprawię. Każdy element niósł ze sobą niewykonaną obietnicę, ciche obciążenie. Każdego dnia, gdy otwierałem swoją przepełnioną szafę, czułem ciężar. Nie mogłem dostrzec, co mam, więc zawsze nosiłem te same rzeczy. Spędzałem więcej czasu na szukaniu, co założyć, niż na przygotowaniach. A najgorsze, nadal kupowałem więcej, ponieważ nigdy nie miałem nic do założenia. Pewnego dnia postanowiłem wyciągnąć wszystko z szafy. Dosłownie wszystko. Położyłem na łóżku i stanąłem naprzeciw góry tkanin. Było przerażające zobaczyć, ile uzbierałem. Najpierw oddzieliłem to, co naprawdę nosiłem. Odkryłem, że było to mniej niż trzydzieści procent moich ubrań. Reszta była tam, zajmując miejsce, tworząc chaos wizualny i sprawiając, że czułem się winny. Zacząłem zadawać każdemu przedmiotowi pytanie, czy przynosisz mi radość dzisiaj, a nie w jakiejś wyimaginowanej przyszłości? Czy przydajesz się mojemu obecnemu ciału, a nie ciału, które chciałbym mieć? Czy pasujesz do mojego prawdziwego stylu, a nie do idealizowanej wersji mnie? Odpowiedzi były wyzwalające. Oddałem trzy worki ubrań, niektóre wciąż z metkami. Na początku czułem trochę winy z powodu wydanych pieniędzy, ale za każdym razem, gdy otwierałem swoją szafę i widziałem tylko to, co naprawdę nosiłem i lubiłem, doświadczałem klarowności umysłu, której nie czułem od lat. Drugim złodziejem energii są papiery. Boże, jak my gromadzimy papiery. Stare rachunki, instrukcje urządzeń, których już nie mam, paragony z nieistotnych zakupów, ulotki, stare czasopisma, luźne notatki. To tak, jakby każdy papier nosił ze sobą jakąś zaległość, niewykonaną pracę. Miałem pudła i kolejne pudła dokumentów. Niektóre ważne, większość nie. Problem polegał na tym, że pomieszane. Nie mogłem znaleźć tego, czego potrzebowałem, kiedy tego potrzebowałem.
Odkładałem organizację, bo wydawała się niemożliwa, a stos tylko rósł. Pewnego weekendu postanowiłem zmierzyć się z tym potworem. Zorganizowałem trzy pudła: zachować, zeskanować, wyrzucić. Ku mojemu zaskoczeniu osiemdziesiąt procent trafiło do pudła na wyrzucenie. Odkryłem gwarancje na produkty, które już nie istnieją. Rachunki za usługi anulowane lata temu, instrukcje do sprzętu, który już dawno się zepsuł. Zacząłem skanować ważne dokumenty i przechowywać je w formie cyfrowej. Stworzyłem minimalną, fizyczną teczkę tylko dla tego, co naprawdę potrzebowałem w oryginalnej postaci. I ustaliłem prosty system. Każda korespondencja, która przychodzi, jest natychmiast przetwarzana. Płacę, odpowiadam, archiwizuję lub wyrzucam. Nic nie czeka. Efekt był natychmiastowy. Moje biurko stało się wolne. Znajduję każdy dokument w mniej niż minutę. A co najlepsze, nie czuję już tego rozproszonego niepokoju, że mam coś niezrealizowanego, o czym zapomniałem. Każdy papier ma swoje miejsce lub nie ma miejsca w moim domu. Trzeci przedmiot, który najbardziej pochłaniał moją energię, to podwójnie kupowane środki czyszczące i higieniczne. Wydaje się to nieszkodliwe, dopóki nie otworzysz szafki w łazience i nie znajdziesz sześciu różnych szamponów, czterech płynów do mycia, trzech otwartych tubek pasty do zębów. Albo nie zajrzysz pod zlew w kuchni i nie zobaczysz produktów do każdego możliwego rodzaju powierzchni. Z jakiegoś powodu bałam się, że mi zabraknie. Kupowałam nowe, zanim to, co miałam, się skończyło. Testowałam nowe produkty, nie kończąc starych. Przyjmowałam darmowe próbki, których nigdy nie używałam. Efekt? Zator plastikowych opakowań, wiele przeterminowanych, inne w połowie pełne. Postanowiłam ujednolicić po jednym rodzaju każdego produktu w moim domu. Gdy coś się kończy, kupuję nowe, proste. Oddałam nadwyżki i ustaliłam zasadę. Nic nowego nie wchodzi, dopóki stary się nie skończy. To nie tylko uwolniło miejsce fizyczne, ale i mentalne. Nie muszę już decydować, którego szamponu użyć dzisiaj. Nie muszę już pamiętać, jakie produkty mam otwarte. Moje szafki mają teraz siedemdziesiąt procent wolnej przestrzeni. Mogę sprzątać i organizować w minutach, a nie godzinach. I co ciekawe, wydaję mniej, nawet kupując lepsze produkty, ponieważ nie ma marnotrawstwa. Czwartym złodziejem energii są przedmioty na wszelki wypadek. Ta szuflada, a w moim przypadku kilka szuflad, z rzeczami, które trzymamy myśląc, to może się przydać kiedyś. Luzem leżące guziki, tajemnicze klucze, ładowarki do starych urządzeń, adaptery, kable, zapasowe części od rozłożonych mebli. Każdy przedmiot niesie ze sobą małą decyzję odłożoną na później, a razem tworzą ciężar poznawczy, którego nawet nie jesteśmy świadomi. Za każdym razem, gdy otwierałam te szuflady, czułam lekką niepokój, jakby każdy obiekt oskarżał mnie o prokrastynację. Postanowiłam być szczera wobec siebie.
Jeśli nie użyłam czegoś w ciągu ostatnich dwóch lat, prawdopodobnie nie będę tego używać. Jeśli coś się zepsuje i będę potrzebować części, mogę kupić to, czego dokładnie potrzebuję. Koszt utrzymywania wszystkiego na wszelki wypadek był wyższy niż hipotetyczna korzyść. Opróżniłem całe szuflady. Niektóre przedmioty trafiły do recyklingu, inne zostały oddane. Zachowałem tylko to, co miało określone i częste zastosowanie. Efektem była poczucie zakończenia, zamknięcia cykli, bez wizualnych zaległości, które patrzyły na mnie za każdym razem, gdy otwierałem szufladę. Piątym przedmiotem są prezenty, które nie pasują do ciebie. Wszyscy je mamy. Ten wazon, który dała ci ciotka, obraz, który nijak ma się do twojej dekoracji, bibelot, którego nigdy byś nie kupił. Trzymamy je z obowiązku, z obawy przed zranieniem osoby, która je podarowała, z wykrzywionego poczucia wdzięczności. Miałem całą półkę przedmiotów, których nie lubiłem, ale trzymałem je, ponieważ były prezentami. Za każdym razem, gdy na nie patrzyłem, czułem małe skurcze. To nie był przyjemność, to był obowiązek. A mój dom powinien być miejscem przyjemności, a nie wizualnych zobowiązań. Musiałem pracować nad swoim poczuciem winy. Zrozumiałem, że intencja prezentu została przekazana w momencie jego otrzymania. Wdzięczność tkwi w geście, a nie w fizycznym przedmiocie. Zachowanie czegoś, co nie przynosi mi radości, nie honoruje osoby, która mnie obdarowała, tylko zajmuje przestrzeń, którą można by wypełnić tym, co naprawdę ma znaczenie. Stopniowo zacząłem przekazywać te przedmioty dalej. Niektóre oddałem, inne przekazałem osobom, które naprawdę by je doceniły. Zachowałem tylko te, które, mimo że nie były w moim stylu, niosły ze sobą istotną historię lub łączyły mnie z kimś wyjątkowym. Mój dom zaczął odzwierciedlać to, kim naprawdę jestem, a nie oczekiwania innych wobec mnie. A co ciekawe, goście zaczęli komentować, jak mój dom wydaje się być bardziej autentyczny, nawet nie wiedząc, co się zmieniło. Szóstym złodziejem energii są niedokończone projekty. Ten szydełkowy wyrób, który zacząłem i porzuciłem, materiały do remontu mebla, tkanina kupiona na firankę, której nigdy nie zrobiłem, książki językowe, do których ledwo dotarłem do pierwszego rozdziału. Każdy porzucony projekt to obietnica, którą złożyliśmy sobie, a której nie dotrzymaliśmy. Te przedmioty za każdym razem przypominały mi o mojej niekompetencji, były fizycznymi przypomnieniami moich porażek, moich zawiedzionych oczekiwań. Zajmowały nie tylko przestrzeń fizyczną, ale przede wszystkim przestrzeń mentalną. Było to trudne, ale musiałam być szczera, które projekty naprawdę chciałam wznowić, a które były tylko fantazjami. Zdecydowałam się zachować tylko jeden niedokończony projekt naraz. Resztę oddałam materiały tym, którzy naprawdę ich użyją. Dla projektu, który zachowałam, ustaliłam termin. Jeśli nie wznowię go w ciągu trzech miesięcy, Oddam go bez wyrzutów sumienia. To było wyzwalające. Niektóre projekty rzeczywiście wznowiłam z nowym zainteresowaniem. Inne dostrzegłam, że już nie mają sensu dla osoby, którą się stałam. Moja kreatywna energia płynęła lepiej, gdy kierowałam ją na kilka znaczących projektów, zamiast rozpraszać ją na dziesiątki porzuconych prób. I siódmym i ostatnim złodziejem energii są przestarzałe urządzenia elektroniczne. Stare telefony przechowywane w szufladzie na wszelki wypadek. Ładowarki do urządzeń, których już nie ma. Kable różnego rodzaju i długości. Zepsute słuchawki. Piloty do telewizorów, które już odeszły na emeryturę. Każdy z tych przedmiotów wymaga skomplikowanej decyzji, aby je wyrzucić. Nie możemy po prostu wrzucić ich do zwykłego kosza. Tak więc je gromadzimy, odkładając pracę nad ich odpowiednim usunięciem. I tam leżą, zajmując miejsce, tworząc wizualny chaos, zmuszając nas do tracenia czasu na szukanie odpowiedniego ładowarki wśród wielu podobnych. Postanowiłam zebrać wszystko i poszukać miejsc odpowiedzialnego utylizacji w moim mieście. Odkryłam, że wiele sklepów z elektroniką ma punkty zbiórki. Niektóre działające przedmioty oddałam do projektów społecznych, które je odnawiają i przekazują. Inne zabrałam do specjalistycznego centrum recyklingu. Zachowałam tylko działające urządzenia, ich odpowiednie ładowarki i naprawdę potrzebny backup. Reszta poszła w świat, a z nimi poczucie otaczania się technologicznym śmieciem, przestarzałością, opóźnionymi decyzjami. Te siedem kategorii przedmiotów wydają się niewinne indywidualnie, ale razem tworzą rodzaj ciągłego hałasu wizualnego i mentalnego. Są jak aplikacje działające w tle w twoim telefonie, zużywające baterie, nawet tego nie zauważasz. Kiedy zacząłem usuwać tych złodziei energii, nie tylko mój dom uległ zmianie. Poprawiło się moje samopoczucie, moja produktywność wzrosła, mój sen stał się głębszy. To tak, jakby każdy usunięty przedmiot uwalniał nie tylko przestrzeń fizyczną, ale także przestrzeń mentalną. Zdałem sobie sprawę, że żyłem w stanie ciągłego przeciążenia sensorycznego. Moje oczy nigdy tak naprawdę nie odpoczywały. Zawsze rejestrowały nadmiar bodźców wokół. Mój mózg nieustannie przetwarzał niepotrzebne informacje wizualne. Dziś, gdy wchodzę do domu, czuję spokój. Nie jest to sztuczny spokój kogoś, kto schował bałagan w szafie przed wizytą gości. To autentyczny spokój kogoś, kto wie dokładnie, co posiada, gdzie znajduje się każda rzecz i dlaczego każdy przedmiot zasługuje na miejsce w jego życiu. Moje poranki są spokojniejsze. Nie trwonię czasu na szukanie rzeczy. Moja rutyna sprzątania stała się prosta, niemal przyjemna. Z mniejszą liczbą przedmiotów sprzątanie stało się znacznie szybsze, a z mniejszą ilością czasu poświęcanego na utrzymanie domu mam więcej czasu na to, co naprawdę się liczy. Moje wydatki naturalnie się zmniejszyły. Kiedy wiesz dokładnie, co masz, kupujesz mniej duplikatów. Gdy każdy zakup przechodzi przez filtr, czy to zasługuje na miejsce w moim życiu?
Zakupy impulsywne praktycznie znikają. Zrozumiałem, że prawdziwy luksus nie polega na posiadaniu wielu rzeczy, ale na dokonywaniu dobrego wyboru, na posiadaniu tylko tego, co jest użyteczne, co działa, co przynosi prawdziwe piękno. Reszta to tylko bagaż, który nosimy ze sobą, nie zdając sobie z tego sprawy. Oczywiście proces ten nie nastąpił z dnia na dzień. To były miesiące małych codziennych decyzji, opierania się pokusie zakupu więcej, kwestionowania automatycznych nawyków, stawiania czoła irracjonalnym lękom przed brakiem czegoś. Zacząłem od miejsc, które najbardziej mi przeszkadzały. Stół w kuchni był zawsze zagracony. Stół, którego nigdy nie mogłem używać do jego pierwotnego celu, bo zamieniał się w składowisko. Szafka w łazience była tak pełna, że za każdym razem coś wypadało, gdy ją otwierałem. Stworzyłem małe, codzienne rutyny. Pięć minut przed snem na uporządkowanie tego, co używałem w ciągu dnia. Dziesięć minut w niedzielę na przegląd rzeczy, które weszły do domu w ciągu tygodnia i podjęcie decyzji, czy zasługują na to, by zostać. Trzydzieści minut miesięcznie na ponowne ocenienie określonego obszaru domu. Dziś te rutyny są niemal automatyczne. Nie potrzebuję już przypomnień ani siły woli. Utrzymywanie prostoty stało się łatwiejsze niż życie w chaosie. To tak, jakby mój dom znalazł swój naturalny rytm, swoją równowagę. Zauważyłem również, że relacja z przedmiotami odzwierciedla naszą relację z samymi sobą. Przedmioty, które trzymałem na wszelki wypadek, odzwierciedlały moją niepewność. Ubrania, które już na mnie nie pasowały, były nierealnymi oczekiwaniami wobec mojego ciała. Niedokończone projekty pokazywały moją trudność w ustalaniu priorytetów. W miarę jak dom się przejaśnia, umysł również się przejaśnia. Połączenia, których wcześniej nie mogłem dostrzec, stały się oczywiste. Decyzje, które wydawały się niemożliwe, stały się oczywiste, gdy nie były już przyćmione przez wizualny hałas nadmiaru. Zacząłem dostrzegać emocjonalne wzorce związane z przedmiotami. Kupowałem więcej, gdy byłem zestresowany. Miałem trudności z pozbywaniem się rzeczy, gdy czułem winę. Gromadziłem projekty, gdy unikałem zmierzenia się z czymś ważnym w moim życiu. Każdy usunięty przedmiot był również małym ćwiczeniem autowiedzy. Zrozumienie, dlaczego wniosłem go do swojego życia, dlaczego trzymałem tak długo, co on reprezentował poza swoją praktyczną funkcją. Nie musisz robić wszystkiego naraz. Właściwie nie polecam tego. Szybkie zmiany rzadko trwają. Ważne jest, aby zmienić relacje z przedmiotami, a nie tylko ich ilość. Chodzi o zrozumienie, że każdy przedmiot w twoim domu wymaga od ciebie czegoś. Przestrzeni, czasu, uwagi, utrzymania. Ważne jest, aby świadomie zdecydować, które z nich zasługują na te inwestycje. Zacznij od małych przestrzeni. Szuflada, półka, blat kuchenny. Obserwuj, jak się czujesz, używając tych przestrzeni po ich uproszczeniu.
Zauważ różnicę w swojej energii, w humorze. Pozwól, aby to uczucie lekkości motywowało cię do dalszej pracy. Stwórz tymczasowe miejsce na przedmioty, co do których nie masz pewności. Pudełko, szafa, gdzie możesz przechować to, czego nie chcesz mieć na widoku, ale nie jesteś jeszcze gotowy, aby trwale to odrzucić. Jeśli przez trzy miesiące nie poczujesz tęsknoty lub nie będziesz szukać czegoś w tym miejscu, prawdopodobnie możesz się bez tego obejść. Ustal fizyczne limity dla kategorii, które mają tendencję do mnożenia się. Określona przestrzeń na książki, szuflada na kosmetyki. Kiedy przestrzeń będzie pełna, coś musi odejść, zanim coś nowego będzie mogło wejść. Tworzy to naturalną równowagę. Fotografuj przedmioty o wartości sentymentalnej, ale małej użyteczności lub urodzie, zanim je przekażesz dalej. Pamięć zostaje zachowana bez fizycznego objętości. Mam cyfrowy album ukochanych i uwolnionych przedmiotów, do którego czasami wracam z czułością, bez żalu. Szanuj swój własny rytm. Niektóre osoby potrafią przekształcić cały dom w weekend. Dla innych zajmuje to lata. Ważna nie jest prędkość, ale kierunek. Każdy mały krok ma znaczenie. Każda świadoma decyzja jest istotna. Nie porównuj swojej drogi z domami, które widzisz w mediach społecznościowych. Te minimalistyczne i idealne przestrzenie często nie pokazują prawdziwego życia. Dzieci, zwierzęta domowe, hobby, praca w domu – wszystko to wiąże się z potrzebnymi przedmiotami. Celem nie jest pustka, ale intencjonalność. Pozwól sobie na eksperymentowanie z różnymi poziomami prostoty, aż znajdziesz to, co działa dla ciebie. Niektóre obszary mojego życia są bardziej minimalistyczne niż inne. Mam bardzo mało ubrań, ale dużo książek, kilka produktów kosmetycznych, ale wiele roślin. Równowaga jest osobista. Kiedy twój dom staje się prostszy, obserwuj, jak to wpływa na inne obszary twojego życia. Twoje plany mogą stać się mniej zatłoczone, twoje posiłki prostsze i bardziej odżywcze, twoje relacje głębsze i mniej rozpraszające. Prostota ma tendencję do rozprzestrzeniania się naturalnie. Dla mnie najgłębsza zmiana dotyczyła relacji z czasem. Z mniejszą ilością rzeczy do zarządzania odkryłem godziny, o których nie wiedziałem, że mam. Godziny na kontemplację, tworzenie, po prostu bycie. Wizualna cisza domu stworzyła przestrzeń, aby usłyszeć własne myśli. Dziś mój dom nie jest idealny. Wciąż mam dni dezorganizacji, obszary, które muszę zrewidować, nierozstrzygalne decyzje dotyczące niektórych przedmiotów, ale różnica polega na tym, że teraz są to wyjątki, a nie reguła. Podstawą jest klarowność, a nie chaos. A co najciekawsze, im prostszy staje się mój dom, tym mniej o nim myślę. Paradoksalnie cały to wysiłek na rzecz uproszczenia skutkuje tym, że spędzam mniej czasu na myśleniu o przedmiotach, organizacji, porządkowaniu.
Dom staje się przestrzenią, która wspiera życie, a nie nieustannym projektem, który pochłania życie. Możesz zacząć już dziś. Nie potrzebujesz specjalnych narzędzi, książek, kursów ani skomplikowanych systemów. Wystarczy, że wybierzesz małą przestrzeń, szufladę, półkę i zapytasz każdy przedmiot, czy zasługuje na przestrzeń, którą zajmuje w moim życiu? Szczerze odpowiedź poprowadzi cię dalej. Pamiętaj, że celem nie jest pozbycie się wszystkiego, ale stworzenie miejsca na to, co naprawdę ma znaczenie. Niezależnie od tego, czy jest materialne, czy niematerialne. Niektóre z największych przyjemności w życiu nie zajmują przestrzeni fizycznej. Rozmowy, muzyka, kontemplacja, ruch, twórczość, więzi. Na końcu minimalizm nie polega na posiadaniu mniej. Chodzi o zrobienie przestrzeni na więcej. Więcej uwagi, więcej obecności, więcej radości, więcej celu. Kiedy usuwamy to, co nie służy, to, co naprawdę ważne, wreszcie ma miejsce, aby zakwitnąć. Te siedem przedmiotów, które kradną twoją energię, może wydawać się nieszkodliwych, ale razem tworzą ciągłą mgłę, która przyćmiewa klarowność myślenia. Ich usunięcie to nie tylko kwestia estetyki czy organizacji, to praktyka dbania o siebie, uczciwości w stosunku do samego siebie i dostosowania swoich wartości do swojego otoczenia. Zachęcam cię, abyś dzisiaj spojrzał na swój dom nowymi oczami. Nie z osądem czy frustracją, ale z ciekawością, które przedmioty służą twojemu aktualnemu życiu, które tylko zajmują przestrzeń, które potajemnie drenują twoją energię? Odpowiedź może przekształcić nie tylko twój dom, ale całe twoje życie. Podziel się tym błogosławionym filmem, aby mógł dotknąć i pomóc innym ludziom, takim jak ty i ja. Nie zapomnij kliknąć przycisku zasubskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Dziękuję ci z całego serca, że jesteś częścią naszej wspólnoty wiary. Jeśli chcesz jeszcze bardziej wspierać nasz kanał, rozważ zostanie członkiem naszego kanału. Zostawiam tutaj jeszcze dwa filmy, abyście mogli kontynuować swoje poszukiwania. Dziękuję i niech Bóg błogosławi wszystkich. Do zobaczenia.